Siemaneczko, strona Ladi. W dzisiejszym odcinku na kanale będziemy sobie grać w Brawl Stars. Ale jeśli właśnie jesteście nowy na mój kanał, to <clears throat> nie zapomnij o zostawieniu subskrypcji, łapce w górze i dowolny komentarz, nie? Więc lecimy.
¡Vámonos!
O, jest ogólnie... Yy, ogólnie ja na razie nie grałem, więc... No. Ogólnie dzisiaj zagramy tak mało jedną rundkę, więc no. Lecimy.
For pain and for glory! Punch, punch, punch!
Dobra, lecimy.
Primo punch! Me muero! For pain and for glory!
Ja cię, no znowu się przy nich zabiłem, no to już jest koszmar.
Primo!
Proszę, chcę tego... Ja cię, jakby użył ulta, by było może lepiej. On czeka pewnie na moje odrodzenie. Oto teraz mamy prawdziwy kłopot. Dobra, jest. Może to wygram. Ja cię, no szkoda. Dobrze, to był taki bardzo krótki odcinek, więc no. Do następnego odcinka. Pa.